Grudzień był miesiącem mocnych spadków na rynkach kapitałowych, więc postanowiłem skorzystać z okazji i zrobić większe zakupy. Na nowe akcje wydałem trochę ponad 26 tysięcy złotych, co liczę, że jak wrócimy do wzrostu w 2025 roku, to zwrócą mi się one wzrostem zysku portfela oraz dywidendą z nawiązką. W 2024 roku zebrałem ponad 10 tysięcy złotych z dywidend i na 2025 rok już planuję podwojenie tej kwoty, czym na pewno pomogą mi większe zakupy, jakie dokonałem pod koniec roku. I dzisiaj sobie dokładnie o tych zakupach porozmawiamy, a także postaram się coś powiedzieć o każdej ze spółek. A jako małą rozgrzewkę mam dla Was kilka słów otuchy na temat spółki Text SA. Wiem, że sentyment jest wokoło spółki tragiczny. Już chyba poza mną nikt w nią nie wierzy, ale wydaje mi się, że nie jest tak źle i na pocieszenie mam dla Was kilka ciekawych liczb, które mogą w trochę lepszym świetle przedstawić spółkę. I pamiętajcie, że inwestowanie to często rachunek prawdopodobieństwa, a w przypadku Texta wydaje mi się, że już jesteśmy w takim momencie, że te prawdopodobieństwo działa mocno na naszą korzyść. Ja nazywam się Tomek, jestem autorem bloga inwestordywidendowy.pl. Od 2022 roku zainwestowałem ponad 260 tysięcy złotych w akcje spółek dywidendowych, przede wszystkim z polskiej i brytyjskiej giełdy. I jeżeli da się zbudować sensowny dochód pasywny ze spółek dywidendowych, to planuję tego dokonać w najbliższych latach. Wy również możecie dokonać pewnej zmiany na świecie dzięki swojej aktywności. Wystarczy, że zostawicie łapkę w górę oraz komentarz pod tym wideo, zasubskrybujecie ten kanał, no i wytrzymacie ze mną do końca. To ostatnie chyba będzie najtrudniejsze, więc życzę Wam powodzenia i zachęcam do aktywności. Patronem kanału jest XTB, polski broker, któremu podoba się co robię i chętnie to wspiera. Sam osobiście korzystam z usług XTB od samego początku. Co prawda akcji XTB w swoim portfelu nie posiadam, ale może to się kiedyś zmieni. Jednak to nie zmienia faktu, że jest to aktualnie na polskim rynku broker z najlepszą ofertą dla długoterminowych inwestorów, a po wprowadzeniu konta IKE tylko potwierdzili swoją pozycję. Dla zainteresowanych kontem XTB w opisie znajdziecie link afiliacyjny do strony brokera. Jeszcze na sam początek, zanim przejdziemy do zakupów, dosłownie dwa słowa o ostatnim zamieszaniu wokoło spółki Text SA. Nie chcę się rozwodzić nad ostatnimi spadkami Texta, bo już tyle wideo widziałem, że o tym powstało, że chyba nic nowego nie powiem. Ale jedyne co zrobię, to wrzucę Wam wykres historycznej ceny do zysku oraz stopy dywidendy. Cena, jaką trzeba zapłacić za zysk, który spółka generuje, jest historycznie niska na tle danych dla tej spółki. Ale żeby się nie ograniczać do samej historii spółki, to zerknijmy sobie, jak to wygląda na tle innych spółek w tej branży. Jeszcze kilka kwartałów temu raczej trzeba było zapłacić więcej za każdą złotówkę zysku spółki niż za inne spółki w branży. Dzisiaj akcje można nabyć pi razy oko 35% taniej niż średnia w branży. Czyli przy założeniu, że zysk się utrzyma, co ma miejsce, mimo że wiele osób czarno przyszłość widzi, to cena spółki musiałaby wrócić minimum do 90 zł za akcję, aby się zrównać z aktualną średnią w branży. Wykres porównania stopy dywidendy, z jaką można dzisiaj nabyć akcje spółki na tle poprzednich lat, nie ma co komentować. Aktualna stopa dywidendy, z jaką można nabyć akcje spółki, jest historycznie wysoka. Taka normalna stopa dywidendy dla tej spółki w poprzednich latach krążyła pomiędzy 4,5 a 2,8%, kiedy to cena akcji była historycznie wysoka. Przy założeniu, że spółka wróci do swojej średniej, tej górnej granicy, mówimy tutaj o cenie akcji w granicach 130 zł za sztukę. Jeżeli bardzo pozytywny sentyment do spółki by powrócił z jakiegokolwiek powodu oraz utrzymaliby wartość dywidendy na poziomie 6 zł na akcję, aczkolwiek aby entuzjazm do tej spółki wrócił, to raczej musieliby mieć kilka naprawdę dobrych kwartałów, jeżeli chodzi o wyniki finansowe, co by na pewno przełożyło się na wzrost dywidendy. Ale załóżmy, że dywidenda stoi w miejscu, a cena akcji jest tak wysoka, że można je nabyć ze stopą dywidendy w okolicach 2,8%, czyli coś jak w latach od 2014 do 2017 czy w roku 2020-2021. To cena akcji musiałaby mocno przekroczyć 200 zł za sztukę, a te 2,8% jest przeze mnie zawyżone. Akcje spółki w przeszłości można było nabyć ze stopą dywidendy 2%, co się przełożyłoby na jeszcze większą cenę akcji. Oczywiście spółka może dalej tracić klientów, ich zarobki będą maleć, to się w końcu przełoży na spadek dywidendy. Taki scenariusz też oczywiście trzeba brać pod uwagę. Jednak jak mocno te zyski musiałyby spaść, żeby cena akcji wróciła do oferowania długoterminowej średniej dywidendy na poziomie chociażby 4,5%. Takie rzeczy nie dzieją się z dnia na dzień, więc w najgorszym scenariuszu po drodze będzie na pewno nie jedna okazja, aby sprzedać akcje spółki bez jakiejś większej straty. Oczywiście mówię tu w kontekście osób, które mają średnią cenę zakupu do powiedzmy 75 zł na akcję, a nie 150 zł za sztukę. I jeszcze jedna kwestia. Wiecie, że ja na Text SA czy IMS SA zwróciłem uwagę właśnie ze względu na fajną maszynkę do generowania powtarzalnych przychodów, czyli spółki, które działają w modelu subskrypcyjnym. Jeżeli chodzi o MRR-y, czyli miesięcznie powtarzalne dochody, to wzrosły praktycznie o 10% rok do roku. I widziałem, że niektórzy zarzucają spółce, że się tym chwali, bo jest to jedyna pozytywna wiadomość i może coś w tym jest. Jednak dla mnie to jest najważniejsza wiadomość, bo model subskrypcyjny to jest to, co mi się w tej spółce bardzo podoba i liczę, że dalej będzie rósł. Szczególnie teraz, jak mają zamiar popracować nad pozyskaniem nowych klientów. Jeżeli dzisiaj przy spadającej liczbie klientów MRR-y rosną, to jak naprawią tą kwestię, to możemy się spodziewać ich wystrzału oraz mocnego wzrostu wyników finansowych. Wtedy może te liczby z wycenami, które na bazie stopy dywidendy Wam dzisiaj podałem, nie będą brzmieć tak irracjonalnie jak dzisiaj. W każdym razie, ja tam jestem zadowolony, na dywidendę będzie, a z bazą klientów spółka sobie da prędzej czy później radę. A Wy co sądzicie o sytuacji spółki Text SA? Posiadacie ich akcje w swoich portfelach? Nie oglądałem za dużo materiałów o tym, aby sobie nie zakrzywiać mojego spojrzenia na tą spółkę, ale po tytułach wyraźnie widać, że sentyment sięga chyba dna. Jest ktoś poza mną, kto jeszcze daje spółce szansę i myśli o niej pozytywnie?
A teraz przejdźmy sobie do konkretów, czyli jakich ostatnio zakupów dokonałem i jakie akcje dołączyły do mojego portfela dywidendowego. Zanim przejdziemy do zakupów, to rzućmy sobie szybko okiem na wpłaty, jakie w grudniu dokonałem. W końcu to one się przełożyły na te zakupy. Na XTB wpłaciłem w ciągu grudnia 4000 zł, z czego połowa tej kwoty to była dodatkowa wpłata. Zazwyczaj w grudniu mam uzbierane trochę środków z całego roku i sobie dokonuję dodatkowych wpłat. Natomiast na Interactive Brokers klasycznie poszło 1600 funtów, ale również dodatkowo niecałe 150 dolarów oraz trochę ponad 1000 singapurskich dolarów. Łącznie przelałem jakieś 15,5 tysiąca złotych i to były moje ostatnie wpłaty w 2024 roku, które pozwoliły mi przekroczyć wartość wpłat na poziomie 250 tysięcy złotych. Pierwsze ćwierć miliona złotych zainwestowane. Liczę na to, że kolejna ćwiartka będzie łatwiejsza. Aczkolwiek przez ostatnie spadki ta droga do wypełnienia drugiej ćwiartki jest ostatnio kręta, co mogliście zobaczyć w moim poprzednim wideo na temat podsumowania mojego portfela. Na końcu Wam to wideo podlinkuję, jak go jeszcze nie widzieliście. A tak wygląda wykres zestawiający moje wpłaty oraz zysk portfela dywidendowego na przestrzeni 2024 roku. Mniejszy lub większy dystans na moją korzyść utrzymuję. Jest dobrze, ale będzie lepiej. Jednak nie po to się dzisiaj spotykamy. Przejdźmy do moich zakupów w grudniu. Jeżeli chodzi o polski rynek, to w grudniu kupiłem kilka akcji dwóch polskich spółek. Pierwszą z nich jest Kruk S.A. Pozycja, którą buduję od kilku miesięcy i systematycznie nabywam kolejne akcje. W grudniu kupiłem dwa zestawy kruków, że tak powiem. Na początku grudnia kupiłem 4 akcje po 425 zł, aby następnie później dokupić jeszcze 5 akcji po 415 zł. Łącznie wydałem na te kilka akcji 3775 zł. Po tych zakupach posiadam łącznie 18 akcji spółki po średniej cenie zakupu 420 zł, a wydałem na ten cel łącznie trochę ponad 7,5 tysiąca złotych. Do pełnej pozycji, czyli 25 tysięcy złotych, jeszcze sporo mi brakuje, więc jak cena pozwoli, to będę sobie dalej dobierał akcje co miesiąc. W tym roku zbiorę pierwsze dywidendy od tej spółki i nie ukrywam, że do tego czasu chciałbym posiadać trochę więcej akcji, więc zostało mi jeszcze kilka miesięcy na kumulowanie. Pierwsze raporty spółki będą publikowane dopiero pod koniec lutego, więc zostało jeszcze trochę czasu. Ale jeżeli chodzi o Kruka, i w sumie nie tylko, mam dla Was ciekawostkę. Unia Europejska wprowadziła ideę minimalnego opodatkowania dużych przedsiębiorstw. Ma to być minimalna stawka podatkowa, z tego co widziałem ma wynosić 15%, a przynajmniej do takiej wartości się prezes Kruka odnosił, którą będą płacić międzynarodowe firmy, takie jak Kruk, których zysk całkowity wyniesie powyżej 750 tysięcy euro. Idea jest taka, że duże firmy płacą podatki tam, gdzie one są dla nich niższe, a nie w miejscach wytworzenia wartości. Jednak jurysdykcje bogatsze mogą sobie pozwolić na obniżanie stawek podatkowych w celu przyciągnięcia biznesu.
Co ma zwiększać przepaść pomiędzy krajami rozwiniętymi, które stać na pobieranie mniejszych podatków, a rozwijającymi się. A to ma powodować, że państwa, aby być konkurencyjne, licytują się do dołu ze stawkami podatkowymi, przez co te mniej rozwinięte kraje na tym tracą. Taka jest idea. To nie są moje słowa, ale wytłumaczenie zasadności na stronie rządowej. Zresztą w opisie wam link zamieszczę do tej ustawy. Nie będę wchodził w polemikę z tym zagadnieniem, bo sobie obiecałem, że będę nagrywał na temat inwestowania dywidendowego, a nie polityki. Tak będzie lepiej dla dobra wszystkich. Jednak to sprawia, że taka firma jak Kruk będzie musiała płacić minimum 15% podatku. Aktualnie z wypowiedzi prezesa zrozumiałem, że płacą tego podatku mniej. Jednak szacują, że oni w ten próg dochodów skoczą dopiero w okolicach 2027 roku, więc na razie im to nie grozi. Do tego mogą się starać o jakieś zwolnienie na 5 lat po przekroczeniu tego progu, więc możliwe, że uda im się jeszcze ten bonus w postaci podatku minimalnego odsunąć praktycznie do 2032 roku. Ot taka ciekawostka, która nie dotyczy tylko tej firmy, więc jak posiadacie akcje dużych europejskich firm, które działają na arenie międzynarodowej, to warto zerknąć w raportach, może w sekcji o zagrożeniach, jak się te firmy zapatrują na te dodatkowe opłaty. Co do samego Kruka, to prezes bardzo pozytywnie podchodzi do 2025 roku, wyniki finansowe są bardzo dobre, kwartał na kwartał zyski rosną, w dywidendzie wypłacają około 1/3 zysku, a gotówki mają jeszcze więcej na kontach, więc raczej nie mamy na co narzekać, niech tak zostanie. Niska cena akcji może być po prostu wynikiem tego, że polska giełda w 2024 roku mocno oberwała, bo na pewno cena akcji nie odpowiada publikowanym wynikom finansowym z kwartału na kwartał. Tam, gdzie jest kapitał, tam wszystko rośnie. I mamy tutaj fajny kontrast. Kapitał napłynął do USA w 2024 roku i są tam spółki, które publikują raporty z zyskami netto powiedzmy minus 10% w stosunku rok do roku, a ich cena akcji idzie do 20% w górę. A na GPW ostatnio było słabo. I mamy takiego Kruka, który deklaruje ponad 20% wzrost zysku netto, a cena akcji w ciągu roku spadła o 10%. Mogę powiedzieć tylko XD. Ktoś mówił, że cena akcji nie odzwierciedla jej wartości. Coś w tym chyba jest. Moją drugą spółką na GPW, której akcje kupowałem, jest Asseco SSA. W grudniu nabyłem 40 akcji tej spółki po cenie 49,90 za sztukę. Łącznie płacąc za te akcje 1996 zł. Na dzień dzisiejszy posiadam łącznie 80 akcji tej spółki. Moja średnia cena zakupu jednej akcji to 49,95, a łącznie wydałem na te akcje niecałe 4000 zł. Więc jest to jedna z mniejszych pozycji w moim portfelu, ale systematycznie będzie rosła w tym roku. Również jak w przypadku Kruka i tutaj zostało kilka miesięcy do dywidendy. Zazwyczaj wypłacają ją w połowie roku, w okolicach czerwca, więc wszystko, co uda mi się do tego czasu kupić, zbierze dla mnie dywidendę w tym roku. Jeżeli chodzi o Asseco SSA, to również tutaj nie ma większych zastrzeżeń. Jak sobie spojrzymy na wyniki finansowe, to sprzedaż spółki rośnie rok do roku, zysk netto również rośnie, aczkolwiek w 2024 roku będzie prawdopodobnie niższy niż za 2023 rok, co by w jakimś chociaż sensie tłumaczyło ten trend boczny utrzymujący się na cenie akcji spółki. W ciągu 2024 roku cena akcji kręciła się w koło, aby na koniec roku zawinąć na minus 2%. Spółka się cały czas mocno rozwija, inwestują w swoje oprogramowanie, prowadzą kolejne akwizycje i wchodzą na kolejne rynki oraz umacniają swoją pozycję na rynkach, na których już się znajdują. Asseco SE działa jak taka fajna dywidendowa spółka z amerykańskiego rynku, która cały czas przekracza swoje granice i się dalej rozwija. Ich rozwój systematycznie przekłada się na wzrost sprzedaży, zysku oraz na coraz wyższe dywidendy. I trzymam kciuki, aby jeszcze na długo tak zostało. Jeżeli chodzi o polski rynek, to by było na tyle. Podobnie jak na GPW, również na LSE w grudniu kupiłem kolejne akcje dwóch spółek, które już posiadam w swoim portfelu. Mniej środków przeznaczyłem na akcje Ashtead Group. Tak naprawdę zobaczyłem, że cena akcji mocno oberwała, to postanowiłem to wykorzystać i zrobić większe zakupy. Zaraz po pierwszym spadku ceny akcji w grudniu, o którym zaraz Wam więcej opowiem, kupiłem 6 akcji spółki. Następnie ustawiłem zlecenie kupna 20 akcji po cenie 50 funtów, tak na wszelki wypadek, jakby im się dalej oberwało. I to zlecenie również doszło do skutku. Więc w grudniu nabyłem 26 akcji Ashtead Group za ponad 1300 funtów i na dzień dzisiejszy posiadam 60 akcji tej spółki. Na te 60 akcji wydałem do dzisiaj około 15 tysięcy złotych, więc mam jeszcze trochę miejsca na kolejne zakupy. Jest to spółka z kategorii Polska Neuka SA. Niska stopa dywidendy, ale systematyczny wzrost. Aczkolwiek w tym przypadku poprzedni rok i ten raczej nie będą jakieś super pozytywne, jeżeli chodzi o wzrost dywidendy. Więc po cichu liczę, że uda mi się nabyć trochę więcej akcji taniej, aby podnieść sobie moją średnią stopę dywidendy na tej spółce. Wspomniałem przed chwilą, że kupowałem akcje po spadkach. Ashtead Group ogłosiło, że opuszczają brytyjską giełdę i przenoszą się na amerykański rynek. 80% ich dochodu pochodzi z USA, więc ma to jakieś swoje uzasadnienie. Kapitalizacja spółki to ponad 21 miliardów, więc możliwe, że zobaczymy ją niedługo w indeksie S&P 500. Z tego co widziałem, najniższe pozycje mają kapitalizację trochę powyżej 10 miliardów, więc jak nie będzie jakichś większych przeszkód, to na pewno to by się pozytywnie odbiło na akcjach spółki. Aczkolwiek tam mogą brać udział jakieś inne czynniki. Jednak koniec końców notowanie na amerykańskim rynku jestem pewien, że pozytywnie odbije się na notowaniach spółki. Dodatkowo spółka rozpoczęła skupowanie swoich akcji, na co chcą przeznaczyć 1,5 miliarda funtów. 3 stycznia kupili 59 tysięcy akcji, 8 stycznia kolejne 40 tysięcy. Zobaczymy, jak te systematyczne zakupy przełożą się na wartość wypłacanej dywidendy na akcje. Liczę po cichu, że ten słaby wzrost dywidendy z zeszłego roku i niepewność wzrostu dywidendy w tym roku zostaną trochę podratowane tym skupem akcji własnych. Drugą spółką na LSE, której nabyłem kolejne akcje w grudniu, jest National Grid. Tutaj również posiadałem ustawione zlecenia zakupu, jakby cena akcji spadała. I co ciekawe, te zlecenia wisiały już od października, tak samo jak te na akcje Telecom Plus. Tyle że akcje Telecom Plus miały korektę w listopadzie i zlecenia się zrealizowały, a na realizację zleceń na National Grid musiałem czekać do grudnia. Łącznie nabyłem 200 akcji spółki za prawie 1900 funtów, więc w praktyce podwoiłem tą pozycję i posiadam łącznie 400 akcji spółki, na które wydałem jakieś 20 tysięcy złotych. Więc jeszcze ze 100 akcji będę miał zbudowaną pozycję na tej spółce. National Grid dużo inwestują w nową infrastrukturę do przesyłu energii, mają ambitne plany na kolejne lata. Jednak z ostatniej wypowiedzi ogłosili, że chcą podnosić dywidendę na tyle, aby ten wzrost pokrył inflację, czyli mówimy tutaj o okolicach 3,5% rocznie. Ta wartość to ich cel na kolejne 3 lata przy 6-8% wzroście zysku na akcję. Ja przy mojej średniej cenie zakupu mam niecałe 6% stopy dywidendy na 2024 rok, więc w 2025 roku liczę na przekroczenie 6% stopy dywidendy na tej spółce. Plus jak będą wykręcać te 6-8% wzrostu zysku na akcję rocznie i będzie to odzwierciedlone na cenie akcji, to może to być bardzo mocna pozycja w moim portfelu w ciągu najbliższych lat. Zobaczymy, jak im pójdzie w kolejnych kwartałach, ale liczę, że teraz będzie tylko lepiej. Kolejnym zakupem było otwarcie przeze mnie pierwszej pozycji na nowojorskiej giełdzie, czyli kupno 4 akcji Realty Income. Wydałem na to trochę ponad $200. Jest to amerykański REIT, który wypłaca dywidendy co miesiąc, więc przyznam szczerze, że ta miesięczna dywidenda mnie zachęciła. Aktualnie REITy nie są w modzie, mimo że wyniki finansowe wyglądają tutaj dobrze. Od ponad 2 lat jak patrzę na TradingView, to z kwartału na kwartał jest zielono. Jeszcze nie zdecydowałem, jak zbuduję tą pozycję. Miałem w planach co miesiąc sobie ze 2-4 akcje kupować i powoli budować tą pozycję. Ale z drugiej strony nie wiem, czy bym większej ilości akcji na raz nie wziął. Jakby nie to zadłużenie w funtach, to decyzja pewnie byłaby łatwiejsza. Więc za miesiąc zobaczymy, czy kolejne kilka akcji spółki wpadnie do portfela, czy nie. Wspomniałem Wam, że spółka wypłaca miesięczne dywidendy. Dokładnie tak jest, to możecie zobaczyć właśnie na obrazku. Stopa dywidendy krąży ostatnio w okolicach 5-6%, bliżej szóstki, więc jest bardzo fajna. Jakbyście nabyli akcje ze stopą dywidendy 6%, to co miesiąc otrzymywalibyście 0,5% stopy dywidendy, to by się w ciągu roku złożyło na 6% dywidendy. 0,5% razy 12 miesięcy dodaje nam 6%. To, że spółka wypłaca częściej dywidendy, nie znaczy, że będą one wyższe. To tylko znaczy, że dostaniemy je częściej. Taka mała dygresja. Ale to również znaczy, że szybciej je możemy reinwestować i szybciej będą dla nas pracować te środki. I w sumie dla mnie najważniejsze, że co miesiąc otrzymam jakąś dywidendę, co mnie bardzo cieszy, bo lubię otrzymywać dywidendy. Realty Income należą do indeksu dywidendowych arystokratów, czyli płacą dywidendę od minimum 25 lat i ją z roku na rok podnoszą. Na ich stronie widziałem, że płacą miesięczną dywidendę nieprzerwanie od 94 roku. Jeżeli chodzi o ich stopę dywidendy, to średnia za ostatnie 3-5-10 lat oscyluje w okolicach 4,5%, więc aktualna stopa powyżej 5% jest bardzo atrakcyjna. Dodatkowo jest to spółka, która z roku na rok podnosi wartość wypłacanej dywidendy. I za ostatnie lata ta średnia wzrostu wynosiła 4%. Jak dla mnie brzmi to jak fajny narybek do długoterminowego portfela dywidendowego. Jeszcze szybko na koniec mój rodzynek z Singapuru, czyli zakup 1000 akcji Mapletree Logistics Trust. To też jest REIT, tylko z drugiego końca świata. Na koniec roku akcje z SGX również mocno oberwały, więc postanowiłem to wykorzystać. Ta transakcja kosztowała mnie trochę ponad 1200 singapurskich dolarów, czyli jakieś 3600 zł. Aktualnie posiadam 4300 akcji spółki, za które zapłaciłem 17 tysięcy złotych. Z kolejnymi zakupami tej spółki się aż tak nie śpieszę, bo aktualnie w ciągu ostatnich kilku miesięcy sprzedali kilka swoich nieruchomości. Ogólnie to są już starsze budynki, a oni chcą się skupić na bardziej nowoczesnych budynkach z naciskiem na logistykę, czyli zakładam, że będzie chodziło o jakieś magazyny. W każdym razie czekam na ich kolejne zakupy i będę obserwował, jak te ostatnie sprzedaże odbiją się na ich wynikach finansowych, szczególnie na wolnych przepływach pieniężnych. Te moje zakupy grudniowe były mocno podyktowane tym, że ceny akcji zaliczały kolejne dołki i z perspektywy inwestora dywidendowego było tanio. Można było nabyć wiele akcji z atrakcyjną stopą dywidendy, co w długim terminie ma bardzo pozytywny wpływ na nasze portfele dywidendowe. Jednak każdy kij ma dwa końce i kupowanie akcji na promocjach, szczególnie jak wszystko spada i nie wiadomo, gdzie jest dno, negatywnie wpływa na wartość naszego portfela, która szczerze w krótkim terminie niespecjalnie nas powinna interesować. Tak długo jak w długim terminie ta wartość rośnie, jest ok. W poprzednim wideo skupiałem się na podsumowaniu właśnie tego, co się dzieje z moim portfelem, z jego wartością i było kilka moich spostrzeżeń o rynkach finansowych. Jak nie widzieliście tego wideo, to zapraszam do nadrobienia. Zaraz wyświetli się na ekranie. A wracając do mojego wcześniejszego pytania, co sądzicie o sytuacji spółki Tex SA? Posiadacie ich akcje w swoim portfelu? Czy poza mną ktoś jeszcze daje szansę tej spółce? I jeszcze klasycznie na koniec z waszej strony, dzięki temu mogę coś zmienić na świecie, a wy w tym mi możecie pomóc. Zostaw najlepszy komentarz, zasubskrybuj kanał, jak jeszcze nie dałeś łapki w górę, to śmigaj po nią. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.